Okej. Cześć, Logos. I ten odcinek będzie hardkorowy. Tak. No, dawno nic nie nagrywałem, więc nagram. Kurwa. Dlaczego nie ma moich save'ów? Fuck. Fuck. Dobra, robimy nowy. Save będzie hardkorowo ma minę craftowo. O, hardkorowo minecraftowo. Create New World. No. Mam paczki modów. No, od tego Avalosa. No. E. No. No, jedziesz. Nie mam czasu. Trzeba stejki zdobyć i wpierdalać. O, jesteśmy w jakiejś... Oła, boję się, mamo. Żartowałem, to, to hardkorowo, ja się niczego nie boję. O, robimy sobie schodki, a czemu w jakiejś dziurze byłem? Znaczy się pojawiłem. Dobra, drewo. No. Wygrałem wczoraj w tym, no, z Najmanem. I się cieszę bardzo i dobrze. A nie, tak, tak teraz poważnie, bardzo to popieram. Dobrze. Hardkorowy wygrał. A wracając do naszego grania po hardkorowemu. P S, ja się nie nabijam. No. O. Mamy drzewo. Zaraz sobie zrobimy kielofa. A z kielofa wykopiemy sobie coś. A z czego tego, tego cosia będziemy mieli następne i będzie... No. O, jeszcze raz patyki będą potrzebne. I kładziemy naszego klocka. O, pyk, pyk. Jeps, jeps, jeps tu, o. O! O. Teraz mamy nasze kilofa. Można w oko jebnąć komuś, jak będzie podskakiwał. W oko kilofem i w oko. O. O, mamy kamień. Epoka kamienia łopanego. Jedziemy po... po no, kamień potrzebny do kilofów, maczet i innych takich e, różnych siekier. Siekierą będziemy rąbać. No, dziesięć kamienia, o, jeps. O, no, no wyjdź. O, nara. Dobra, teraz robimy pyk, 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 pyk. Tu, jeps, jeps, jeps. Siekiera. Kilof. Maczeta.
Mamy maczetę. No, teraz drewno. O, taka siła, że... No, całe drewno naraz ścinam. No. Siła. Nie ma opierdalania się. A nie widzę tu żadnych świń, żeby mieć stejki. A bez stejków to wiecie, że ja nie dam rady. O, ziemia. Co tam jest? Co to jest? A to jest lis, a ja myślałem, że jakieś dziecko. No. Tu drzewo, pień. O Jezu! Jakieś terroryści za, próbują na mnie zamach zrobić, bo mnie czymś coś uderzyło i mnie tak zawiało troszkę. O! Jeps. Zbieramy drzewo, żeby mieć wszystko potrzebne. Drzewo. O! O! Mamy. O! Siła! To ciężki trening, żeby tak jednym ciosem roz, roz ten drzewo. To trzeba umieć. A ja tu gdzieś widziałem te. O, jest! Będą, będą stejki. Jewoko! Chodź, tu maczetą mam dla ciebie. Ha! Moja maczeta jest za os o pieski. Taki to ja jem na obiad. O! Pojebało mi się na kolację. Bo na obiad upierdalam stejki. O! Chodź tu świnio, daj mi z dwa stejki. O, nie dałeś żadnego, nie lubię cię świnio. Jest tu jeszcze jakaś świnia? No, nie ma. Kurde. Liczyłem na więcej stejków. A nie, no takie jakieś małe podwieczorki. Muszą być krwiste oczywiście. O, jaskinia. O, mamy ten, no, węgiel. Węgiel dobra rzecz. O. Oj, tam jaskinia, nie, ja się boję. Czy się nie boję? Tylko się nie boję niczego. No chyba, że teściowy nie. To już jest inna bajka. Ma większe buły niż ja. Mówię wam prawdę. O, tam coś biega, a nie sobie biega. O! Siła. Double blaster. O, ale tylko jedno, węgiel. Kurde, no. Nic nie dadzą.
O, drewno. Dobra, starczy na razie. Co tam jest, że tak szaro? Kamienie, widzę węgiel. Jakieś niebieskie drzewo. O, węgiel. Kurde no. Wreszcie. Będzie coś kamiennego do jedzenia. Czemu tu nie ma drzewa? Nie zebrałem? Przecież mnie tu nie było. O, widzę jakieś niebieskie drzewo. To drzewo jest hardkorowe, ja wam mówię. Tego nie zniszczę tak. A to co to jest? To co to jest? O, to będę ostrożny trochę, żeby się dowiedzieć, co to za drzewo. O, o, skoczmy. Terrorystki. Mówiłem, że są tu terroryści. O, pięknie. Ścinamy. Jeps. O, co tu z tego leci? Dajcie mi sadzonki tych drzew, żeby było hardkorowo potem. O, jeszcze tu. Dawać. Co to jest? Perła. O, jest siła. O, dobra, dawać mi jeszcze. O, następną. Zrobimy sobie naszyjnik. Albo szczękę. Albo damy Najmanowi w prezencie na pocieszkę. O, czemu to? Co tu się dzieje? Żebym nie był tu sam? Nie, niemożliwe. Przecież to jest single player. To jest... To jest, że tylko ja, no nie? Gdzie to spadło? O, złapałem w powietrzu. <clears throat> Jakaś chrypa mnie bierze. <clears throat> Dobra. Niedźwiedź. Taki hardkorowy. Kamienia te, znaczy węgiel. O. Pięknie. Jeb. O. Idziemy zaraz hardkorowo zabić niedźwiedzia. O, widzę fajne rzecz.
Wągiel. O, spadła perła. Dawać, o. Dobra. Niedźwiedziu, umierasz. Z maczety, w oko. Jeb, jeb. O. Nic nie dało. Liczyłem na jakiegoś stejka z niedźwiedzia. A tu nic. Dobra. Tam jest, tam idziemy. Tam. Terrorystka. Maczeta, ważka G, K cztery cztery W osiem P, maczetą ją. W dupę. O, tam jakieś drzewa duże. Potem będzie. O, co tu za czerwona ryba? Łosoś. Tam jest. Płaszczka. Delfiny, rekiny, Jezu. Zezrę sobie takiego rekina, potem przyjdę tu, no nie? No, dawać je w oko. O, i tu, jeps, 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 świnie. Zabija, o, steak, dwa, o, mamy steaków. O, tygrys. O, mały szczurek. O, robi się noc. O, o, o! Znowu dostałem kamieniem w głowę. Ale nikogo tu nie widzę. Jest ściana. Co to jest? Znalazłem jakąś twierdzę. Czyżby to... ludzie? Koza. To jakiś zamek jest. Wow, to nie są ludzie, to są źli bandyci. O, zabijemy ich. Ale potem. Tam muszą być fanty. Co to jest? Jakaś niebieska kupa. Skacząca niebieska kupa. O.
Kurde, no. Tu zakopmy się, żeby nas nie dorwali bandyci. To oni pewnie mnie chcieli zabić tym kamieniem. Dobra. O, o, a jestem w ścianie. Mam maskę, jak ważka. No, kominiara. Dobra, dziękuję wam za ten odcinek hardkorowy i czekajcie na następne. Nie ma opierdalania się. A ty, Najman, byś chciał rewanż, to mów, zawsze jestem gotowy. Zobaczymy, czy będziesz wpierdalał stejki. No, to cześć, na razie.